W 2021 roku warto robić dwie rzeczy. Po pierwsze, mieć sklep internetowy, a po drugie, morsować. Na temat morsowania nie mam zielonego pojęcia, poza tym, że robimy to nago, to znaczy kąpiemy się na dworze, jak jest zimno. W każdym razie na morsowaniu się nie znam, ale znam się na opakowaniach. W tym filmie powiem Ci, jak rozliczać opakowania w sklepie internetowym. Witam Cię na kanale Prawo dla Przedsiębiorców. Na tym kanale staram się rozwiązywać problemy prawne małych i średnich przedsiębiorców, ale nie tylko. Co sobotę o godzinie 18 na tym kanale znajdziesz wartościowe filmy dotyczące prawa i tego, jak je stosować w praktyce. Więc jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to koniecznie subskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek i zapraszam Cię za tydzień w sobotę o godzinie 18 na kolejny film. Teraz powiemy sobie natomiast o tym, jak rozliczać opakowania w sklepie internetowym. Zapraszam. W 2021 roku naprawdę ciężko znaleźć branżę, która nie próbuje sił w handlu internetowym. W zasadzie internet stał się dla nas tym, czym na początku XX wieku był Bazar Tysiąclecia czy Stadion Tysiąclecia w Warszawie. Dzisiaj zastępuje nam to Allegro i inne serwisy internetowe. Natomiast musisz wiedzieć, że jeżeli wprowadzasz produkty w opakowaniach, czyli prowadzisz sklep internetowy i wysyłasz opakowania do klientów, to masz szereg obowiązków, z których musisz się rozliczać. Jeżeli się z nich nie rozliczasz, no to w tym momencie jest ryzyko, że zapłacisz opłatę produktową. Ta opłata produktowa to jest, wiesz, jak przeziębienie po morsowaniu. Cholernie nieprzyjemne i każdy próbuje tego uniknąć, ale jeżeli źle prowadzisz sklep internetowy, sorry, ale jest ryzyko, że tego nie unikniesz. Nie ma też znaczenia, co ty tak naprawdę wkładasz do tego opakowania, a uwierz mi, że ludzie sprzedają w tej chwili wszystko. Sklep internetowy, który ma w ofercie produkty fizyczne, musi te produkty dostarczyć do klienta. Co robi? Ma paczkę i wysyła ją poprzez kuriera, bądź Pocztę Polską, bądź w jakikolwiek inny sposób do swojego klienta. Czyli pakuje produkt, ewentualnie bierze kilka produktów. Weźmy na przykład sklep, który ma części dla rowerów, tak? Kompletujemy całe nasze zestawienie czy zamówienie. Bierzemy siodełko, bierzemy kierownicę, bierzemy koło, pakujemy to, dodajemy nowe opakowania i wysyłamy do klienta. I teraz nie ma znaczenia w sklepie internetowym, czy ty pakujesz to w karton, czy owijasz to folią stretch, czy wykorzystujesz do tego słoiki, karton, palety. To wszystko są opakowania. W zasadzie każdy sklep internetowy, nawet jeżeli korzysta z tak zwanych opakowań, nazwijmy to z recyklingu, czyli idzie do Biedronki czy do Żabki, zabiera od nich stare opakowania i dodaje swój produkt, to i tak musi użyć taśmy klejącej, żeby zabezpieczyć te opakowania, nazwijmy to jeszcze raz, z recyklingu.
A zatem każdy sklep internetowy bazuje na opakowaniach i na tym, że wysyła te opakowania do swoich klientów. Pamiętaj, zgodnie z ustawą nie ma tak naprawdę znaczenia, z jakiego materiału jest Twoje opakowanie oraz jakie jest to opakowanie. Nie ma też znaczenia to, co jest w tym opakowaniu. Zanim jeszcze przejdziemy do tego, jak rozliczać opakowania w sklepie internetowym, to musisz wiedzieć, jakie mamy typy sklepów internetowych. Ja wyróżniam trzy typy sklepów internetowych. Pierwszy typ to są sklepy internetowe producenci. To są takie sklepy, w których tak naprawdę działalność sklepu jest uzupełnieniem naszej pierwotnej działalności, czy to producenckiej, czy rzemieślniczej. Czyli produkujesz coś i wysyłasz do swoich klientów, a dzięki sklepowi internetowemu rozszerzasz dystrybucję swoich produktów, czyli pakujesz produkty, cokolwiek to by nie było, w opakowanie, a następnie wysyłasz do klientów. Jeżeli masz siedzibę na terytorium Polski, sprzedajesz to pod własną marką, to nie ma wątpliwości, że taki sklep internetowy, taki producent posiadający sklep odpowiada za opakowania. Ale to nie wszystko. Drugi rodzaj sklepu internetowego to sklep dystrybutor. Mówię tak na sklepy, które kupują od producentów różnego rodzaju produkty z różnych firm, z różnych marek i dystrybuują je do swoich klientów. Czyli masz jakiś specjalistyczny sklep, chociażby z aparatami fotograficznymi, czy generalnie z wyposażeniem dla studia filmowego. Masz tam aparat cyfrowy, statyw, kamerę i inne rzeczy i w momencie, kiedy realizujesz to zamówienie, masz produkty z różnych marek, które wkładasz do nowego opakowania. I to nowe opakowanie, które dokładasz do tych pierwotnych opakowań, które masz od tych dystrybutorów polskich, to jest to opakowanie, które ty jako pierwszy wprowadzasz na rynek polski. I to jest sklep internetowy dystrybutor. Trzeci rodzaj sklepu internetowego, który zawsze też wydzielam, to są sklepy internetowe importerzy, czyli takie sklepy internetowe, które nie produkują, które zaopatrują się nie w Polsce, tylko za granicą. Czyli przykładowo masz sklep na Allegro, importujesz różnego rodzaju produkty z Chin czy z innych krajów i jako pierwszy wprowadzasz je na rynek polski. Uwaga! W takiej sytuacji odpowiadasz nie tylko za opakowania, które kupiłeś, masz na nie fakturę i dokładasz do pierwotnych produktów, ale także za opakowania, w których te produkty przyszły do Polski. Jesteś traktowany po prostu jak producent tych produktów i w związku z tym odpowiadasz za opakowania. Oczywiście może być tak, że Twój sklep internetowy pełni wszystkie te trzy funkcje albo na przykład dwie z nich. Bardzo często sklepy internetowe częściowo zaopatrują się z zagranicy, częściowo mają rzeczy z Polski, ale to powoduje, że możesz odpowiadać za opakowania w różnym zakresie. Jeżeli szukasz szczegółowych informacji o tym, jak rozliczać opakowania i o tym, Jak w ogóle prowadzić ewidencję opakowań, to zachęcam Cię do zobaczenia innych moich filmów na YouTubie, a także do kursu opakowania w BDO. Tam masz naprawdę pigułkę wiedzy dotyczącą wszystkich obowiązków ciążących na sklepach internetowych. Więcej szczegółów znajdziesz w opisie tego filmu. Ale pamiętaj, ewidencja opakowań to jest dopiero początek. Musisz jeszcze składać sprawozdania. Sprawozdania, które mają funkcje fiskalne, bo one wykazują, że nie rozliczasz się z odpadów opakowaniowych. I to, czego ja się obawiam osobiście, to fiskalizm ze strony państwa w odniesieniu do sklepów internetowych. Wszyscy wiedzą, że w dobie COVID sklepy internetowe jako tako sobie radzą, ale czy rozliczają opakowania? Jeżeli nie rozliczają opakowań, no to grozi im opłata produktowa. Opłata produktowa, która może doprowadzić do tego, że będą mieli zaległości liczone w dziesiątkach czy nawet w setkach tysięcy złotych. Oczywiście wszystko zależy od skali sklepu. Więc jeżeli masz sklep internetowy, jeżeli dopiero zaczynasz działalność ze sklepem internetowym, to zainteresuj się opakowaniami, żeby nie okazało się za 2-3 lata, że ktoś do Ciebie przyjdzie i powie:
Halo, halo, panie Adamie, opakowania!
Jeżeli chcesz uniknąć takiego niemiłego spotkania, to dobrze Ci radzę. Adam, Joanna i każdy, kto ma sklep internetowy, zastanów się, jak dobrze rozliczać opakowania. Jeszcze chwilę poczekaj, mam dla Ciebie prezent. Poniżej tego filmu możesz pobrać darmową checklistę. Checklistę, która pozwoli Ci sprawdzić, czy rozliczasz aktualnie opakowania zgodnie z przepisami i też zobaczyć, jakie w ogóle obowiązki ciążą na Twojej firmie. Więc zachęcam Cię, żeby zejść poniżej do opisu filmu, tam znajdziesz link i szczegóły, w jaki sposób możesz tą checklistę pobrać. Mam nadzieję, że ten odcinek spełnił Twoje oczekiwania. Jeżeli tak, to koniecznie daj łapkę do góry i pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał, bo dzięki temu ja będę mógł dalej tworzyć treści takie jak dziś. Do zobaczenia w kolejną sobotę o godzinie 18.